Dzień dobry, kolejny dzień zaczynamy w okolicach miejscowości Icod de los Vinos, a jesteśmy tutaj tylko trochę wyżej ponad poziom morza. Jesteśmy tutaj po to, żeby zwiedzić ym, jaskinię Cueva del Viento, czyli jaskinia wiatru. Oczywiście mówiąc my, mam na myśli siebie samego, jak zwykle. <laughs> No niestety, kolejny raz się sfrajerowałem. Tutaj okazuje się, że na Teneryfie teraz wszystko jest z rezerwacjami i trzeba wcześniej pomyśleć o tym, żeby gdziekolwiek wejść. Robią tak, że są grupy piętnastoosobowe maksymalnie i jeśli jesteś szesnasty <laughs> bez rezerwacji, to cię nie wpuszczą. I z reguły nie, bo pytałem się, to mówi, że na dzisiaj nie ma żadnych wolnych miejsc w żadnej grupie. No, miałem nadzieję, że może ktoś nie dotrze z poprzedniej grupy, ale jak się okazało, nawet ich policzyłem, wszystkich było piętnaście osób. No nic, trudno, nie zobaczę tej jaskini, jadę gdzie indziej. Patrzcie, jaką drogą jadę przez las. Pisało, że dozwolony jest wjazd każdym rodzajem pojazdu, <laughs> więc a, spróbuję. Nazywa się Arenas Negras, to miejsce, do którego tabliczka wskazywała. Nawet nie wiem, co to jest, no ale zobaczymy. A jeszcze co do tej jaskini, do której nie było możliwości wstępu, próbowałem na wszelkie sposoby, rozmawiałem z tą babką, mówię, no piętnaście osób jest, czy można by było zrobić wyjątek i wpuścić mnie szesnastego? Nie, nie, reguły, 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 no. Ach, wiecie co, powiem wam szczerze, że wolę już chyba podróżować po Ameryce Południowej, bo tamte reguły nie są takie sztywne, takie bardziej elastyczne. Jeśli jesteś szesnasty, to cię bez problemu cię wpuszczą, nawet jeśli jesteś dwudziesty, to cię też wpuszczą. Tam starają się nie zbywać klienta, tylko po prostu no pomóc każdemu, nie? Jak prosisz, no to ci pomagają. Natomiast tutaj na Teneryfie zauważyłem, że bardzo sztywno podchodzą do tego wszystkiego i takie to jest jakieś, nie wiem, no może to dobrze z jednej strony, bo względy bezpieczeństwa i tak dalej, ale z drugiej strony, no nie da się nic na spontanie zrobić. Ciekawe, jak długo ta droga będzie mnie prowadzić do tych Arenas Negras, czyli czarne piaski. No i dojechałem tutaj na jakiś parking w środku lasu. Idziemy się zorientować, co tu w ogóle jest, co to są te Arenas Negras. No i już wiem, Arenas Negras to jest wulkan, który jest tutaj od tego parkingu jakieś osiemset metrów. No wprawdzie miałem inny plan, a tutaj skręciłem na spontanie. Ale skoro już skręciłem, tu przyjechałem, to może pójdę na ten wulkan. <laughs> Wiecie co, bo chciałem jechać na Masca. Masca to jest taka wioska malowniczo położona. Mówią, że to jest najładniejsze miejsce na całej wyspie. No ale ponieważ jest dopiero trzynasta, więc myślę, że mam dość czasu, żeby dojść do tego wulkanu, a potem jeszcze na tą Maskę dojechać i tam się porozglądać. Tam na tej Masce jest jakiś trekking, który trwa chyba trzy czy cztery godziny, ale nie będę go robił. Tak tylko chcę jechać samochodem, się porozglądać, tu stanąć, tam stanąć, popatrzeć.
No, już tam się przebija jakiś kopiec czarny. A wysokość tutaj, gdzie jestem, tysiąc dwieście trzydzieści metrów. Ale ja nie zrobiłem nawet dwustu metrów chyba. <laughs> Nie wiem, czemu mi na mapie pokazywało osiemset. A wiem, bo do czubka chyba tego wulkanu pokazywało. A na czubek i tak chyba się nie da wejść. No nie wiem, chyba że ta ścieżka prowadzi. Ale była tabliczka, że zakaz wstępu jest na, te, na ten wulkan. No chyba że to chodziło tutaj o to, jak zejdziesz ze ścieżki, to że nie można. No, ale już jestem ponad poziomem chmur. Tam na dole widać Mar de Nubes, czyli morze chmur. No, już z pięćset metrów leciutko zrobiłem, jak nie osiemset. <laughs> No, myślę, że chyba będę zawracał, bo ta ścieżka zdaje się idzie dookoła całego tego wulkanu, a nie chcę stracić za dużo czasu, żeby, żeby później wystarczyło mi go na tą maskę jeszcze. Fajnie, nie? Te chmury wyglądają tam za mną. Pięknie. A tam jak fajnie widać Tejdę. <laughs> Ja teraz jestem od jego północnej strony. Wczoraj byłem od południowej. A to jest ten Arenas Negras wulkan. Czarne piaski. No już jestem blisko maski, jakieś trzy kilometry z hakiem mi zostały. Wystarczy zjechać z tego wzgórza, na którym teraz jestem i <laughs> będę w masce. Ale dojazd to tutaj jest masakra. Droga wąska, serpentyny takie stromo. Musiałem się mijać z autobusem i ledwo się przecisnęliśmy. No teraz tutaj taki mały placyk jest, gdzie <laughs> trochę samochodów stanęło, żeby zdjęcia porobić. A tutaj to jest masakra, żeby do tej maski zjechać. Ta droga taka wąska jest i z naprzeciwka też jadą i musimy się zatrzymywać. Już teraz chyba, że trzy minuty stoimy, żeby kogoś przepuścić, kto tam z drugiej strony jedzie. No masakra, jeden przejechał. Okazuje się, że tutaj autobusy jeżdżą takie trochę mniejsze i one tak zawalają ten ruch. Teraz znowu stoimy. Jeden zygzak zrobiliśmy i znowu stoimy i czekamy nie wiem na co, w obie strony. No, zobaczcie, jaka masakra. Z, już z drogi trzeba zjechać nawet.
Jak wam się Masca podobała? Mi się podobała. Ale gołym okiem to jest inaczej trochę niż przez obiektyw kamery, więc na pewno ja miałem lepszy widok niż wy. <laughs> Sorry. <laughs> C'est la vie, takie życie. A teraz jestem, zjechałem już tam z góry i jestem obok w, takiej, w takim miasteczku Santiago del Teide się nazywa. Idę zobaczyć, co tu jest w ogóle. A trzydzieści metrów od tego targowiska macie o takie stanowiska do grillowania. Bardzo popularne na Kanarach. No, jak już sobie ugrillujecie, to tu sobie siadacie przy tych stolikach i konsumpcja. O, a tam dalej jeszcze pięć następnych. Tylko swój opał trzeba przywieźć. A w zasadzie nic tam w tym miasteczku, które wam pokazywałem, nie było ciekawego. Pojechałem do kolejnego miasteczka, które się nazywa Los Gigantes. Dość takie znane miasto na Teneryfie. Miasteczko właściwie. O, takie coś można oglądać. To jest Playa de los Gigantes tutaj, te okolice, w których jestem, a to są ci giganci właśnie, te skały, te klify. No ładny obrazek taki widokówkowy. A stali obok mnie Polacy jacyś i słyszę, jak facet mówi do kobiety: a wiesz co, nic ciekawego. <laughs> No, no zależy co, czego kto oczekuje, nie? No, no ja tu jestem po to, żeby ładne widoczki zapamiętywać i dla was nagrywać. No, ale cudów nie ma na patyku, więc no po prostu ładne widoki, natura. Teraz podjechałem najbliżej jak się da do tych gigantów. No i patrzcie, i nasi tu byli. O, zobaczcie, co tutaj jest na murze, nabazgrane. Ha. Tam wprawdzie był zakaz wstępu, pisało, że niebezpieczeństwo. Widzieliście tą furtkę, co przed chwilą pokazywałem. Ale idę, nie ja jeden zresztą. O, taki tutaj widok z góry.
Widzicie, nie jestem sam, zresztą pełno śladów po butach tutaj jest. Zachowam szczególną ostrożność, więc pewnie nie spadnę. Mam nadzieję. No, jeśli to widzicie, to znaczy, że nie spadłem. <laughs> O, tam na dole fale się rozbijają o klify. No, już bliżej się nie da podejść. Koniec ścieżki. Ależ to jest wysokie. No, taki widok jest w przeciwną stronę, tylko słońce już dość nisko jest i może trochę prześwietlać. No, tu jeszcze dobre pięćdziesiąt metrów, ponad chyba jest nawet do poziomu morza. O, widzicie? Takie tabliczki tutaj wiszą, straszące. Powiem wam, jaka jest procedura wchodzenia tam. Podchodzicie i patrzycie sobie stąd, a jak widzicie, że ktoś stamtąd wraca, to też wchodzicie. I tak grupka po grupce. Wychodziłem tam zza winkla, to właśnie tu czekała jakaś grupka i zastanawiali się, czy wchodzić, czy nie. Mnie zobaczyli, to od razu weszli. Jak widzicie, słońce się już chyli ku zachodowi. Jeszcze z pół godziny, myślę, i będzie zachód. A ja się przeniosłem z tej miejscowości, z tych gigantów do miejscowości kilka kilometrów dalej. Alcalá się nazywa. No jest tutaj też ładnie, zaraz wam pokażę. Trochę tylko ta plaża taka dziwna, bo na betonie ludzie leżą. <laughs> No niestety, tam jest taka warstwa chmur i to słońce już się chowa teraz za tymi chmurkami. Myślałem, że tak fajnie się utopi w Oceanie Atlantyckim, ale chyba nic z tego nie będzie. No i jeszcze jedną rzecz przeoczyłem, dopiero teraz jak się przyjrzałem. Dokładnie tam, w tym miejscu, gdzie schowało się słońce, tam jest wyspa Gomera, dla Gomera. <laughs> I dlatego te chmury się tam utrzymują, nad, nad wyspą po prostu. No więc nawet gdyby nie było chmur, to i tak wyspa by słońce schowała. Trudno.